Cześć misiaczki, z tej strony Tomji. Dzisiaj pokażę wam kilka iluzji optycznych i jak bardzo mogą one zwieść wasz umysł. Zapraszam na filmik. Iluzja numer jeden. Wycięty kawałek papieru A wydaje się znacznie większy niż kawałek B. Chociaż jeśli przełożymy B pod A, to wtedy wydaje się, że B jest większy. W rzeczywistości są dokładnie takie same. Iluzja numer dwa. Puszczę wam filmik przez minutę. Patrzcie na środek ekranu. Spróbujcie jak najmniej mrugać przez ten czas. Potem pokażę wam jakiś inny obrazek, żebyście zobaczyli, jak zmienia się wasze widzenie chwilowo. No dobra, to za dziesięć sekund kończymy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Okej, patrzcie, jak teraz dziwnie wyglądają te góry, niebo czy skały. Iluzja numer trzy, czyli dwa obrazki na jednym. Na tym obrazku możemy dostrzec dwie twarze z profilu patrzące na siebie. Jednak jeśli się skupimy na środkowym elemencie obrazka, to zobaczymy wazon. Ta iluzja pokazuje, że nasz umysł może jeden obrazek przetwarzać na kilka różnych sposobów. Iluzja numer cztery. Liście na wietrze. Ten obrazek tak naprawdę się nie rusza. Jeśli nie wierzycie, zatrzymajcie w tym momencie ten filmik. Możecie zatrzymać z kolei jeden z liści, jeśli będziecie się patrzeć dokładnie na jeden z nich. Iluzja numer pięć. Ostatnia iluzja to dzieło sztuki. Jeśli popatrzymy z jednej strony na tą iluzję, to widzimy słowo tak po angielsku, czyli yes. Jeśli jednak przejdziemy na inną stronę, zobaczymy słowo nie, czyli no. I to już wszystko w tym filmiku. Buziaczki.